Cześć Durrywaj! Posłuchaj, nie uwierzysz, pierwszy raz rowerzyści się do czegoś przydali. Kupiłem sobie spodenki rowerowe z wkładką żelową, żeby jeździć na motocyklu. Adrian, ty wiesz, że spodenki rowerowe mimo nazwy zakłada się pod spód, pod wszystko? Nie. Dlatego ci pedalerzy są tacy dziwni. Jednak trochę wiatraka się przyda, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę, swoją drogą. Zanim zaczniemy, żebyście wszyscy czuli się równi i równiejsi, czyli tak jak w komunie, wszystkim gówno porówno. Jakiś czas temu w odcinku chyba o Versysie dziękowałem tym, że ludziom, którzy oglądają odcinki motoryzacyjne. W tym odcinku podziękuję tym, którzy oglądają moje odcinki niemotoryzacyjne, czyli tak naprawdę Kuźnię Kapitańską, dla której ten kanał stworzyłem. Dziękuję wszystkim porówno, bo wszyscy jesteście moimi widzami. Nie ma lepszych, nie ma gorszych. Ja jestem widzem premium, bo sam jako jedyny oglądam wszystkie odcinki od początku do końca. Ha, ha, ha. Dzisiaj wrócimy na chwilę do motoryzacji, oczywiście jak najbardziej, czemu by nie. Ponieważ mamy jeszcze sezon letni, tak naprawdę to już nie. Tak naprawdę jeszcze trochę tak. I człowiek sobie myśli, kanapa się robi niewygodna w motocyklu. W Intruderze ona jest w miarę mięsista i pozycja nóg względem kanapy jest na tyle odpowiednia, że rozkład masy ciała idzie całkowicie na kanapę i da się jeździć w miarę długodystansowo. O Junaku nie wspomnę, ponieważ Junak, no to Junak, on ma kanapę jaką ma i jazda na nim długodystansowo jest nie o tyle niewygodna, ponieważ jest ta kanapa zła, tylko jest o tyle niewygodna, że po prostu prędkość, z jaką się poruszamy, sprawia, że normalnym motocyklem tyłek by nam odpadł po 3 godzinach, tak samo po 3 godzinach jazdy Junakiem, więc w przypadku Junaka, jadąc Junakiem, dojedziemy sobie może optymistycznie 100 km od domu po 3 godzinach, a normalnym motocyklem po 3 godzinach będziemy może już w połowie drogi z Warszawy nad morze, więc różnica jest. I właśnie w bandziorze zaczynają się być problemy, ponieważ nie wiem, czy to kwestia mojej starości, ponieważ już od chyba 2 miesięcy tak mnie napiernicza kręgosłup i znów zaczynają wracać bóle fantomowe, zwłaszcza mózgu, no to robi się niewygodnie, tak? Jazda motocyklem jest, jeździ się, ale robi się niewygodnie. Zastanawiam się, czy kanapa się wygniota. No dobra, dam do przeszycia kanapę. Czas oczekiwania 3 miesiące. Taka jest kolejka do jednego z tapicerów, który jest tutaj w okolicy. Dobra jest ta osoba, nie? Więc może warto poczekać, tak? Niemniej jednak pomyślałem sobie, To jest jeden motocykl. Ale przecież jest więcej motocykli. Jeżeli ktoś ma więcej niż jeden motocykl, to musiałby przeszyć wszystkie kanapy. A jeżeli by musiał przeszyć wszystkie kanapy, no to koszt się potęguje, ponieważ obszycie kanapy, jak dobrze pójdzie, to 600-800 zł. Jak pójdzie gorzej, to 1000 przekroczymy. 3 razy 1000 w moim przypadku cena absurdalna i bez sensu. Więc sobie pomyślałem, są nakładki żelowe na kanapy motocyklowe. Zakłada się je, opasa rzepę, łapie, nie ma problemu. Są dwa. Po pierwsze, szpeci motocykl. Wiadomo, że jak siedzimy, to nie widać, ale jak schodzimy z niego, to widać, że nasz tyłek jest leszczem, bo nie wytrzymuje długich dystansów. Druga rzecz, te paski, które okalamy wokół kanapy, mogą porysować plastiki okalające kanapę, więc też niezbyt to przyjemne, zwłaszcza jak mamy nowy motocykl z salonu. To sobie pomyślałem, gdzie jeszcze używane są wkładki żelowe? W spodenkach rowerowych. Przeanalizowałem sobie wszystko, poczytałem. No i ogólnie rzecz biorąc, tak jak w intrze sobie zażartowałem, jedyna pożyteczna rzecz wynikająca z istnienia rowerzystów. Jako że jeżdżąc na rowerze jest bardzo duże ryzyko tego, że rowerzyści zawodowi mogą stracić płodność, no bo niestety gniotą swoje genitalia, to żeby uprzyjemnić im życie w tym swoim trybie życia, stworzono spodenki z wkładkami żelowymi, które są oddzielnie robione dla mężczyzn, oddzielnie dla kobiet, ponieważ inaczej są profilowane ze względu na nasze części intymne organizmu. Z tego co wyczytałem, występują dwa rodzaje. Żelowe i piankowe. Żelowe słabiej oddychają, ponieważ jest to żel, ale lepiej działają, jeśli chodzi o przeprowadzenie krążenia w częściach dolnych naszego ciała. A piankowe trochę słabiej sobie z tym radzą, bo to tak jakbyśmy po prostu siedzieli sobie na kanapie normalnie, tylko dokładając sobie dodatkową warstwę pianki, ale lepiej oddycha. W przypadku motocykla, jeżeli byśmy sobie chcieli taką nakładkę dać piankową, czyli w ramach tej siatki, co jest stosowana też na kanapach, może to coś dać, a w sumie niekoniecznie, bo i tak po drodze mamy spodnie. W przypadku spodenek rowerowych oficjalnie się je zakłada na gołe krocze. Ja nie zamierzam tego robić, nie jestem rowerzystą. Kupiłem to, żeby używać na motocyklu, tak? I ostatecznie wszystko sobie przeliczyłem, przekalkulowałem, no i ostatecznie zdecydowałem, że zamówię spodenki z wkładką żelową, rowerowe męskie, jakiś antyszok, to są 4F-y, nawet jeszcze metki nie zdjąłem. To są chyba 4F-y, gdzieś tu była metka, jest na tam, gdzie pies sobie liże, raczej od frontu. No i wkładka wygląda ewidentnie, wszyscy widzą, jak siodełko, bo jak żebyście mogli myśleć inaczej, prawda?
No i sobie pomyślałem, no tak naprawdę wkładka żelowa, która chroni trzy newralgiczne punkty, na których zazwyczaj siedzimy. Kości, stawy biodrowe, kości udowe. Tak, stawy biodrowe, kości udowe, bo tutaj jeżeli mamy kościste pośladki, to nam tutaj zazwyczaj uwiera. I część genitalijna, tak? Volkswagen Italia, Volkswagen Italia, prawda? No i w moim przypadku pojeździłem sobie na wszystkich jednośladach na tym i sobie tak myślę, dziwne uczucie, bo to sprawia takie wrażenie, jakbyśmy narobili w gacie i nam to zastygło. Tak ewidentnie, takie wrażenie jest. No i na krótkie wycieczki, takie 25 km, jest ok. Wydawało mi się, że będzie genialnie, że będzie to dobre, alternatywne rozwiązanie do jeżdżenia na motocyklu na dłuższe trasy, zwłaszcza w bandziorze do czasu, gdy nie zostanie przeszyta kanapa. Ale okazało się, że rozwiązanie nie jest w pełni idealne. Dlaczego? Ponieważ przejechałem się na dłuższą wycieczkę. No i tak do połowy trasy było ok. A w pewnym momencie się okazało, że zaczęło mi się robić niewygodnie. Inaczej niż jak jeździłem bez tej wkładki, ale było niewygodnie. Robiło się niezbyt komfortowo do czasu, aż doszliśmy do granicy takiej, gdzie mówią, po 500 kilometrach tyłek przestaje boleć, bo go nie czujemy, można jechać dalej. Tutaj było podobnie. Pojechałem w jedną stronę, zaczęło mi się robić coraz bardziej niekomfortowo, niekomfortowo, niekomfortowo. W drodze powrotnej wracam, myślę, no nie, nie ma takiej opcji. Zatrzymam się na przystanku, rozbiorę się z gaci, zdejmę to, jadę dalej normalnie. Ale się przyzwyczaiłem. I było ok. Także może to był psikus związany z moim kręgosłupem, niemniej jednak jest to ciekawa alternatywa, jeżeli nie chcemy oszpecić swojego motocykla, albo mamy kilka motocykli i nie opłaca się nam przeszywać kanap we wszystkich motocyklach. Aczkolwiek nie jest to idealne rozwiązanie, ponieważ wkładka, jaka by nie była rowerowa, będzie mniejsza niż powierzchnia kanapy, a tą wkładkę powinno się dostosować do powierzchni kanapy, ponieważ jeżeli kanapa będzie wąziutka jak to, super. Tak naprawdę i tak cała masa ciała będzie siedzieć tutaj. Jeżeli kanapa jest szeroka, tak jak w bandziorze, w pewnym momencie może być tak jak u mnie, czyli niby siedzimy na tym, ale reszta ciała zaczyna się ulewać, przez co miejsca newralgiczne, które mamy, siedzą wyżej, przez co nas jeszcze bardziej to gniecie, jak się ciało zaczyna rozlewać, więc jeżeli mamy wąską kanapę, która jest w miarę wyprofilowana pod to, może być to dobry pomysł. Jeżeli mamy szeroką kanapę, to może się okazać, że to nie będzie idealny pomysł, ponieważ rozleje się tyłek i będzie nawet jeszcze gorzej. Także ciekawa alternatywa do rozważenia. Niemniej jednak Cenowo trzeba mieć na uwadze, że te spodenki nie są tanie. Ponieważ jak oglądałem jakieś materiały filmowe, jakiś kolarz się wypowiadał, to ewidentnie widać, że to był taki kolarz pasjonat, bo miał nawet taką dziwną czapeczkę z daszkiem rowerową. To mówi, że dobre spodenki rowerowe zaczynają się od 500 zł. I przy takiej cenie zdecydowanie wolałbym poczekać na kanapę. Dołożyć 300 zł i mieć na kanapę. Kanapy nie trzeba prać, nie trzeba jej myć za każdym razem po każdej przejażdżce. Jeżeli nie mamy motocykla i nie używamy go w warunkach skrajnie wysokich, czyli plus 50, minus 15, tak jak ja i trzymam na świeżym powietrzu, to wkładka żelowa w kanapie powinna działać i nam służyć przez długi czas. Ale te spodenki kosztowały chyba ze 150 zł, bo były na jakiejś wyprzedaży, więc myślę, tyle sobie mogę pozwolić. No i czasami w nich jeżdżę, czasami nie. Zależy od mojej ochoty, chcenia, nie chcenia. Powiem tak, jak plecy mnie bolą, awaryjnie sobie założę. Jak mnie plecy nie bolą, hulaj dusza piekła nie ma. Ryzykuję i jadę bez nich, tak? No i poczekam do kanapy, tak? Czekam już jakiś czas. Termin mam na 27 września, więc jeszcze trochę. Kupiłem sobie kanapę dawcę, więc nie muszę rezygnować z motocykla. Po prostu kanapa dawca z innego złomu poszła sobie i czeka już u tapicera, tapicerki, bo to jest kobieta. Mam nadzieję, że paczka nie zginęła gdzieś po drodze. Także zobaczymy, pożyjemy. Ciekawa alternatywa spodenki rowerowe. Nie do wszystkich motocykli, nie na każdy tyłek, ale mogą pomóc. Także w tym odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć.